Się było spodziewać.
To prawda, takie międzynarodowe spotkania nie zawsze porywają, ale tym razem mogliśmy.
Piotr Zieliński. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników.
Ma z kim rozegrać tę akcję. Kamil Grosicki! Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo.
Piotr Zieliński. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy! Precyzyjnie wykonany rzut rożny. Piotr Zieliński. Może spróbować uderzenia na bramkę. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No, jestem wzruszony. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto oddaje strzał. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.